Dzień dobry, kochani! W związku z tym, że dawno nie było mnie na tym kanale, to ten odcinek będzie w stu procentach poświęcony... Yy, jeszcze raz. Dzień dobry, kochani, w związku z tym, że dawno mnie na tym kanale nie było, to w tym odcinku będę w stu procentach ja. Więc zaczynamy. Yy, chciałem się tu odnieść do obecnej sytuacji i do tego, że wielu ludzi jest teraz bardzo napiętych, zestresowanych i to tak napiętych, że jakby ktoś założył gacie bikini nowe na tyłek, to takie napięcie jest jak, jak tej gaci. Więc tak, zacznijmy od tego, że wielu ludzi rozsyła sobie bardzo dużo głupich łańcusz, łańcuszków na temat no tego, co się teraz dzieje. Nie mogę mówić, bo mi demotyzację wyłączą, a że ja nie przeklinam, no to już ten, chciałbym to jakoś wykorzystać tutaj do operatora. To... <laughs> Więc tak, jakie, o jakie łańcuszki chodzi? Przede wszystkim o jednym, gdzie mówi się, że trzeba pić dużo ciepłej wody, bo wtedy <laughs> jak ją popijemy, to jeżeli mamy wirusa, to on pójdzie sobie na dół tchawicę i do żołądka i kwas go spali. <laughs> Dobre, dobre. I, i drugi łańcuszek, że jak wstrzymasz oddech na dziesięć sekund i nie kaszlniesz, to wtedy to znaczy, że jesteś też zdrowy. Znaczy też, no że jesteś zdrowy, no. To też jest bzdura, jedno i drugie to jest bzdura. Są to niezweryfikowane totalnie informacje i ludzie sobie to jak głupi wysyłają jeden do drugiego i, i sieją panikę. I tak, i jaka jest prawda? Prawda jest taka, że prawda leży po środku, czyli oczywiście jest teraz no niebezpiecznie, lepiej w domach siedzieć i lepiej oczywiście e, zachować pewną ostrożność, tam myć ręce jak e, trochę więcej niż zwykle myjemy, czyli więcej niż raz na tydzień. E, I, i, no, no i psiki, jak mamy możliwość, to psikamy sobie żelem antybakteryjnym e, ręce i usta. Tak? Nie no, usta chyba nie. Ja tam smaruję. W każdym bądź razie takie ostrożności, ostrożność trzeba jak najbardziej re- realizować. Dobrze. I teraz kolejny temat. I mamy teraz super okazję do tego, żeby bardziej poznać samego siebie. Tak, teraz tak będzie filozoficznie. Mamy teraz czas, aby spędzić go ze sobą spokojnie w domu. No chyba że musimy pracować, no to, no to nie, ale niektórzy z nas mogą. I warto wtedy przemyśleć całe swoje życie, czy idziemy w dobrym kierunku, czy warto byłoby coś zmienić, poprawić, albo usunąć lub dodać do naszego życia. Może warto by było wtedy na przykład wprowadzić jakieś takie małe, fajne zmiany w życiu i na przykład, nie wiem, zacząć trenować, zacząć oszczędzać, czy uczyć się języka obcego, czy nie wiem, programowania.
blockchainie, czy jak to się nazywa, czy jakiegoś innego programowania. Po prostu się zabrać za siebie, yy, zacząć na przykład, o, wejść w swoje wnętrzne, we wnętrze, yy, czyli na przykład zacząć medytować, zrelaksować się, dlatego tu taki, taką scenerię zrobiłem. Yy, zrelaksować, medytować, yy, yy, zacząć praktykować mindfulness, czyli uważność, bo mamy zawsze tylko tu i teraz, teraźniejszość jest jedynym prawdziwą rzeczywistością, jaką mamy. No. I przede wszystkim warto byłoby się troszkę tak y, ograniczyć informacje, szum informacyjny, nie oglądać youtuberów, bo wielu z nich gada głupoty. Ty, ja sobie wypraszam. Dobra, ptakun, dobra. Głupoty większość z nich gada niezweryfikowane informacje. Jeżeli już chcemy się interesować tym, co się dzieje na bieżąco, to y, sprawdzajmy ludzi, którzy siedzą w, jakby, jakby to powiedzieć, w branży, czyli patrzmy, co mówią lekarze, patrzmy, co mówią wirusorodzy, wirusoroz, wi, wirusorodzy, tak. Yy, I te. I tylko wyłącznie ze stron rządowych, stron medycznych kropka gov kropka p l i takie, a nie z jakichś głupich stronniczych portali, jak to większość ludzi robi. Tam są rzetelne informacje, mają najnowsze badania i tam należy szukać odpowiedzi i bieżących informacji, jak już. Ale ja bym proponował jednak robić to z umiarem. Na przykład warto by sobie było ustalić, że troszkę się tym pomartwię przez godzinę dziennie, a potem już machnę na to ręką i na przykład wypiję sobie, no nie wiem, na przykład sobie wypiję, żeby się wyluzować, whisky z kolą. Tak, ptakun? A jak? No i życie toczy się dalej. Nie róbmy też jakichś potężnych zapasów, bo, no bo przez to potem nie ma już nic w sklepach, tak? Papier się kończy, srajtaśma się kończy. No i jest wtedy problem. Także zajmijmy się sobą, przemyślmy sobie nasze życie, zróbmy sobie taki przystanek i pomedytujmy i myślmy jak najmniej o tym, bo stres nas zeżre, a jak stres nas zeżre, to się wydzieli kortyzol i zrobi z naszego organizmu harakiri i przez to się też zmniejsza odporność, nie wiem czy wiecie. Warto też na przykład sobie robić domowe treningi. Jakieś na przykład, ja na przykład, yy, z tego co wiem, dobry, warto sobie kupić takie gumy treningowe i na nich ćwiczyć. I, i, i oczywiście trening własnego ciała i na przykład ten, no, pompki, brzuszki, przysiady i te wszystkie inne treningi z gumami. Treningowymi gumami, tak. No i oczywiście spędźcie czas z rodziną, porozmawiajcie, może warto ustalić pewne takie tematy, porozmawiać o pewnych tematach, które wcześniej nie były poruszane, bo nie było po prostu na nie czasu, albo na przykład yy, pograć w gry planszowe, na przykład w Monopoly. <laughs> No i to wszystko, relaksujmy się, oddychajmy powoli, medytujmy i grajmy w gry planszowe i pijmy whisky. Pa, pa!